Jak to mówi stare przysłowie, do trzech razy sztuka. Jakiś power Premium Car Battery Profi Power. Nie wiem, co to będzie za wynalazek, kolejny trup, który dostałem. Zaczniemy tym razem od ważenia. Ile mamy? 14,5. Więc mamy punkt bazowy, mamy klemy. To jest minus, minus mamy tu. Plus mamy tu. Ładowarka na 1,5 ampera. I zobaczymy, co z tego pójdzie wyciągnąć. Ponoć bateria testowana pokazywało naładuj. Czas pokaże, ile to jest warte. Jak było widać, napięcie startowe bardzo niskie.